W zadaniu ósmym mamy obliczyć sumę stu początkowych wyrazów naszego ciągu arytmetycznego i w podpunkcie A mamy, że pierwszy wyraz naszego ciągu to jest jedna trzecia, a setny wyraz naszego ciągu to są dwie trzecie. W takim razie w podpunkcie A obliczamy sumę ze stu, w takim razie to będzie A jeden dodać A sto i dzielimy to przez dwa razy sto. Otrzymamy w ten sposób. Mamy tutaj jedna trzecia i dwie trzecie, czyli my możemy od razu dwójkę ze setką skrócić, będziemy mieli jeden i pięćdziesiąt. W takim razie przepisujemy nasze ułamki. jedna trzecia dodać dwie trzecie i razy pięćdziesiąt. To jest równe trzy trzecie razy pięćdziesiąt, czyli mamy jedna cała razy pięćdziesiąt, czyli będziemy mieli pięćdziesiąt. W podpunkcie B mamy A dziesięć jest równe minus jeden i A sto mamy równe minus jedenaście. W takim razie setny wyraz naszego ciągu to będzie pierwszy wyraz, dodać dziewięćdziesiąt dziewięć R i to jest równe minus jedenaście. W takim razie pierwszy wyraz naszego ciągu to będzie minus jedenaście odjąć dziewięćdziesiąt dziewięć R oraz dziesiąty wyraz naszego ciągu to jest pierwszy wyraz dodać dziewięć R, czyli to jest równe minus jeden. W takim razie podstawiamy minus jedenaście minus dziewięćdziesiąt dziewięć R dodać dziewięć R jest równe minus jeden, minus dziewięćdziesiąt R jest równe dziesięć, dzielimy to przez minus dziewięćdziesiąt i otrzymamy w ten sposób, że różnica naszego ciągu to jest minus jedna dziewiąta. Pierwszy wyraz naszego ciągu to jest minus jedenaście minus dziewięćdziesiąt dziewięć R. Podstawiamy minus jedenaście odjąć dziewięćdziesiąt dziewięć razy minus jedna dziewiąta to jest równe minus jedenaście plus jedenaście, czyli mamy zero i obliczamy sumę stu początkowych wyrazów naszego ciągu. Pierwszy wyraz dodać ostatni. No i znowu, tak jak w poprzednim przypadku, skróci nam się dwójka z setką, czyli będziemy mieli zero odjąć jedenaście razy pięćdziesiąt, to jest równe minus jedenaście razy pięćdziesiąt i otrzymamy minus pięćset pięćdziesiąt. W podpunkcie C pierwszy wyraz naszego ciągu to jest pięć i sto pierwszy wyraz naszego ciągu dodać dziewięćdziesiąty dziewiąty wyraz naszego ciągu to jest sto pięćdziesiąt. W takim razie będziemy mieli setny wyraz naszego ciągu to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty dodać sto pierwszy i dzielimy to przez dwa, to jest równe sto pięćdziesiąt drugich i mamy siedemdziesiąt pięć. Obliczamy sumę stu początkowych wyrazów naszego ciągu, to będziemy mieli A jeden dodać A sto Dzielimy na dwa razy sto. My podstawiamy i od razu też skracamy dwójkę i setkę. Będziemy mieli pięć dodać siedemdziesiąt pięć i mamy razy pięćdziesiąt, czyli otrzymamy osiemdziesiąt razy pięćdziesiąt, to jest równe cztery tysiące. I w podpunkcie D możemy zapisać to za pomocą układu równań. A trzy dodać A sześć jest równe dziewięć drugich, A dziesięć odjąć A cztery i to jest równe trzy. I będziemy podstawiać, czyli tak, A trzy możemy zapisać jako pierwszy wyraz, dodać dwa R plus szósty wyraz jako pierwszy plus pięć R. I to jest równe dziewięć drugich. I w drugim przypadku robimy to samo. A jeden dodać dziewięć R i mamy odjąć A cztery, zapiszemy jako A jeden, dodać trzy R i to jest równe trzy. W takim razie będziemy mieli dwa A jeden dodać siedem R i to jest równe dziewięć drugich oraz sześć R jest równe trzy. Możemy to podzielić przez sześć. W takim razie pierwszy przypisujemy bez zmian, a dwa A jeden plus siedem R jest równe dziewięć drugich i różnica naszego ciągu to jest jedna druga. Podstawiamy drugie do pierwszego równania i otrzymamy w ten sposób dwa A jeden dodać siedem razy jedna druga to jest równe dziewięć drugich. dwa A jeden dodać siedem drugich jest równe dziewięć drugich. siedem drugich przerzucamy na drugą stronę, mamy dwa A jeden jest równe jeden. Dzielimy to przez dwa. W takim razie pierwszy wyraz naszego ciągu to będzie jedna druga. I obliczamy wartość setnego wyrazu naszego ciągu, czyli A sto to jest równe jedna druga dodać sto odjąć jeden i razy jedna druga. To będzie jedna druga dodać dziewięćdziesiąt dziewięć drugich, czyli mamy sto podzielić na dwa, otrzymujemy pięćdziesiąt. Obliczamy sumę. To jest pierwszy wyraz dodać setny wyraz, dzielone na dwa razy sto. sto z dwójką nam się skraca, czyli będziemy mieli jedna druga, dodać pięćdziesiąt i mamy razy pięćdziesiąt. To jest równe sto jeden na dwa razy pięćdziesiąt, czyli będziemy mieli dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć.